Karolina Wigura, socjolożka, adiunkt w Instytucie Socjologii Uniwersytetu Warszawskiego. Studiowała także filozofię i nauki polityczne. O wyborze socjologii zadecydowała możliwość badania pasjonującej ją problematyki pamięci społecznej i perspektywa pracy pod kierunkiem profesora Pawła Śpiewaka.
Uważałam, że przede wszystkim trzeba mieć dobrego nauczyciela, który będzie pokazywał, który będzie krytykował, który będzie dyskutował na ten temat, który mnie interesuje.
Karolina Wigura jest także publicystką. Jej teksty ukazują się m.in. w Gazecie Wyborczej i Tygodniku Powszechnym. Otrzymała nagrodę Grand Press za wywiad z Jürgenem Habermasem. Współtworzy tygodnik internetowy Kultura Liberalna.
Działalność dziennikarska z jednej strony i działalność akademicka z drugiej strony to są takie dwie namiętności, które tak naprawdę rozrywają życie na pół. Ale być może dzięki temu życie jest ciekawsze.
W zeszłym roku ukazała się książka Karoliny Wigury zatytułowana Wina narodów – Przebaczenie jako strategia prowadzenia polityki. Problem przebaczenia i pojednania analizowany jest głównie w kontekście II wojny światowej i jej późniejszych politycznych konsekwencji.
Jeżeli popatrzymy na polityków klękających albo obejmujących się podczas mszy, podczas ceremonii, przy blasku fleszy, to to jest potężny środek oddziaływania na świadomość społeczną. A z drugiej strony to jest instytucja, która dotyka bardzo jednostkowych emocji, uczuć, etyki chrześcijańskiej, etyki judaistycznej. I to powoduje taką głęboką problematyczność tego zjawiska i o tym jest ta książka.
Książka powstała w Monachium, gdzie autorka przebywała jako stypendystka rządu bawarskiego.
To jest miejsce, w którym wszystko się zaczęło, to znaczy zaczął się ruch nazistowski i dlatego ja tam chciałam jechać, bo chciałam po prostu poczuć atmosferę tego miasta, poczuć historię tego miasta i zastanowić się właśnie tam nad problematyką winy niemieckiej, przebaczenia. A z drugiej strony to jest miasto prawie bez pamięci. To jest miejsce takiej ciekawej ambiwalencji. Ja tę ambiwalencję chciałam po prostu przeżyć na własnej skórze.
Pani Karolina jest mamą czteromiesięcznego Tomasza. Opieka nad dzieckiem nie zmniejszyła jednak znacząco jej aktywności naukowej i dziennikarskiej.
Matka nawet paromiesięcznego dziecka to nie jest osoba, która musi być zamknięta w domu i musi rezygnować z siebie. Można zabierać dziecko w bardzo różne miejsca. Ostatnio byliśmy na wykładzie profesora Jedlickiego w dużej auli Uniwersytetu Warszawskiego w Starym Buwie. Byliśmy też u prezydenta. To jest wszystko możliwe. To jest tylko kwestia chcenia i przyzwyczajenia tego młodego obywatela do różnego rodzaju miejsc.
Karolina Wigura nagrodzona została za książkę Wina narodów – Przebaczenie jako strategia prowadzenia polityki o aktach pojednania między narodami podejmowanych w cieniu totalitarnej przeszłości. Karolina Wigura imponuje wszechstronnością opisu, w którym polityka spotyka się z filozofią i teologią, a dociekliwość naukowa sprzymierza się z temperamentem publicystki.
Ten temat, pamięć, pamięć zbiorowa, stał się jedną z kluczowych kategorii dzisiejszych nauk humanistycznych, a poza tym stał się także jedną z kluczowych kategorii prowadzenia polityki. Wynika to z faktu pewnego typu, rzekłbym, demokratyzacji pamięci. Dawniej wyobrażenia o przeszłości były w większej mierze kształtowane przez autorytety, czy to autorytety polityczne, czy innych liderów opinii publicznej. Dzisiaj pamięć jest własnością wszystkich i każdego z osobna w pewnym sensie, co sprawia, że jest również, że tak powiem, istotnym tworzywem polityki demokratycznej. O tym wszystkim pisze Karolina Wigura i ta książka otrzymała nagrodę księdza Tischnera w tym roku, co uważam za niezwykle trafny i słuszny wybór.
Karolina Wigura, laureatka Nagrody imienia księdza Józefa Tischnera w kategorii publicystyki lub eseistyki na tematy społeczne, która uczy Polaków przyjmować nieszczęsny dar wolności.